Ej, nie wierzę, jak wychodziłem z domu, no pięć minut temu, to świeciło słońce. Fakt faktem czekałem na windę, później ona zjeżdżała. No i to już wystarczyło, żeby się zdziwić pogodą. Dwie godziny później już świeci słońce, no ale wieje ogromny wiatr. Ale jest dobra wiadomość taka, że jest gościu z wiadrem. Idę pić filipiński deser z wiadra, który jadłem raz w życiu i który zjem teraz. Hello, my friend.
Morning, hi sir. Tofu.
Yeah, I, I will.
Ah, how much?
Yeah. One?
One.
Yeah.
Ah, big. Malaki.
Yeah, it's okay, big. Wez, wezmę duży. Najwyżej na tronie wyląduję, oby nie. Zobaczcie, co to jest. This is tofu? So, tofu, okay.
Ah, oh, tofu, tofu. Tofu. Soya tofu.
O, okej. Czyli pro, proteiny, to dobrze.
Sweet, sir. Sweet. Sweet.
A this is black sugar?
Sweet. Uh, black sugar.
Muscovado?
Okay. Brown sugar.
Okay, brown sugar, muscovado, jakieś kulki.
Brown sugar.
<laughs> Oh, okay, looks yummy, looks yummy.
Oh, yummy.
Thank you, thank you. I will put it here.
Ah, sir.
Uh, how much?
Ah, fifty big.
fifty, big, okay.
Ah, big.
I give you fifty.
Okay.
Thank you.
Thank you, sir. Spoon, sir. Spoon.
Yeah, yeah, yeah. Jeszcze gościu tutaj ma cały sklepik i, i muszę do miniaturki z nim zagadać.
Ah, spoon.
Sorry, can I wear this for a video? Like this on me?
Ah, sige.
Yeah?
Okay, okay.
But you, you, you take camera, yeah?
Ikaw, ikaw.
You, you camera, me.
Camera.
Yeah. Just tell me how to do it, like...
Eh, eh, no, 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 sir. Wait, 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 sir.
Okay, okay, okay. Czekajcie sekundę, bo tu jest...
Yeah, sir.
Okay, and now how, just, just up like that?
Okay. Okay, I like that.
Okay.
Okay.
Like, like that?
Yan, okay. Okay.
Okay.
Taho! Ah, taho!
<laughs> Now, <laughs> from here, from here. <laughs> Okay.
Yeah.
How much I earn?
Taho! Taho!
<laughs> Thank you so much.
Yes, sir. Ah, thank you, sir. Thank you, sir. Ah, sir.
I go buy coffee out there.
Ah, like that.
Ah, like that, like that. Okay, okay. You professional, not me.
Thank you, sir.
Okay, thank you. Uh, where is the spoon?
Spoon.
Spoon, yeah.
Sir. Spoon.
Okay.
Okay.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Tak wygląda deser. Gościu całkiem nieźle się sprawdził jako kamerzysta.
No, idę to testować. Czyli nie jest chyba to takie złe, no bo tofu, cukier muscovado, czyli ten, który ja dodaję do jajecznicy. No i, i co? I te kulki. Te kulki to w dużej mierze żelatyna. Także możliwe, że kolagen też spoko. Myślę, że to jest taka w miarę dobra alternatywa dla jakichś tam słodyczy procesowanych. A tak poza tym to trzy dni temu widziałem yy, parę z dzieckiem, która kupiła dwuletniemu dziecku właśnie to. I stwierdziłem, że jak dwuletnie dziecko to je, to ja też zjem. Trzeba poczekać na pana. <laughs> Kiedyś miałem tu niezłą sytuację. Pani przyszła i bo tutaj nie ma czegoś takiego jak przerwa w tym biznesie, ale pani akurat jadła, chyba jadła coś po prostu i, i mówi do mnie, ej, ale ja mam przerwę. Ja mówię, okej, przepraszam, nie wiedziałem, nie? Ale no zrobiła mi, tylko no, mia-, mia-, miała focha, że akurat przyszedłem i coś kupuję, jak ona je. No, także tak tu na Filipinach nie ma przerwy, no muszą sobie ten czas zorganizować, no ale jak przychodzi klient, no to trzeba obsłużyć klienta, sorry. Przecież nie będę czekał dwadzieścia minut, aż on nas skończy jeść w pracy. To fakt, źle zorganizowany biznes. Hello, cappuccino?
Big one.
No, regular. Także jak coś, to mam podwójne uderzenie od cappuccino i od tego taho, więc oby nie było lądowania na tronie. A niedługo a propos tronu nowy film nadchodzi, chyba w przyszłym roku. Trailer wygląda mega, no bo ten tron, ciekawa koncepcja, ciekaw jestem, co oni tam pozmieniali. Myślę, że ze sztuczną inteligencją będzie coś, thank you, mocnego, także może być ciekawie. Z przenoszeniem, podejrzewam, świadomości do komputera lub do maszyn i tak dalej. Taka w sumie była koncepcja tego filmu już kilkadziesiąt lat temu. Słynny filipiński deser z wiadra. Hmm. Pierwsze, co mi się rzuciło, to to, że tofu, no, <laughs> no bo to jest tofu, no smakuje jak to. Hmm. Kulki się tak rozpływają, są w miarę neutralne, nie są jakieś słodkie, więc no powiem wam, że miło zaskoczony jestem. Myślałem, że będzie jakieś turbo słodkie i oni mają z tym cukrem, a w Tajlandii to też jest ogólnie, a propos jeszcze Tajlandii, tam coraz więcej grubasów przez te słodkie herbaty. Wszędzie coraz więcej w ogóle jest tych biznesów bubble tea, czyli ta herbata z bąbelkami, niby z kulkami, tylko że to ma siedem łyżek cukru.
I oni, czego taki gruby jestem? No pięć herbat dziennie wypijesz, czyli pół kilo cukru, no to gruby, no. Nie ma się co dziwić. Ogólnie to ten deser pojawił się na Filipinach jakieś kilka lat temu i od razu no, podbił serca, stał się mega wiralowy. Praktycznie wszędzie nagle go było pełno, nawet na Boholu, nawet na małych wyspach było widać właśnie tych typów z wiadrami. Nie wiem, <laughs> dlaczego to jest z wiadra, to jest też takie trochę śmieszne. Podejrzewam, że dla niektórych osób to mogłoby być na nie, no bo z wiadro nie kojarzy się jakby z deserami. No aczkolwiek jednak nawet jak byłem ze swoją byłą kilka lat temu, której imienia nie chcę tutaj wypowiadać, żeby po prostu złych duchów nie przywoływać, to, e, no to w pięciogwiazdkowym hotelu jak byliśmy, to tak samo sprzedawali to z wiadra. Dosłownie zestaw wyglądał idealnie tak samo. Gościu chodził te dwa wiadra w pięciogwiazdkowym hotelu i ludzie tu kupowali, nawet bogaci, deser z wiadra na Filipinach. No, podejrzewam, że fenomen tego jest taki, że po prostu jest to zdrowe, jest to smaczne, jest to coś nowego, jest to tanie, bo na ulicy za to zapłaciłem pięćdziesiąt peso, z dek od kawy mi odleciał, ale już po niego lecę. Czyli pięćdziesiąt peso to jest jakieś trzy złote za dużą wersję. Smaczną. O Jezu, hamulcem musisz se gościu nasmarować i to w rowerze. Pierwszy dzisiaj dzień, że w miarę słońce świeci tak dłużej i że od razu po tym jak wyszło to nie zachodzi i zaraz nie pada. Także no automatycznie uśmiech. Chciałem nawiązać do y, wczorajszego tematu, bo ktoś zadał w sumie bardzo dobre pytanie, dlaczego moim zdaniem to ta kuchnia filipińska jest tak beznadziejna. I powiem wam, że wydaje mi się, że duży wpływ, czekajcie, takie małe, a takie głośne. To tak jak z psami, tak jak z ludźmi w sumie. Im mniejszy, tym bardziej szczeka. Filipiny nie graniczą lądowo z żadnym innym krajem. Jest to całkowicie wyspiarski kraj. Także wszystkie te kraje, na przykład w Azji Południowo-Wschodniej i nie tylko, ale powiedzmy Wietnam, Tajlandia, Kambodża, Chiny, kraje, które w sumie słyną z dobrej kuchni, no mają za sąsiadów inne kraje, które również słyną z dobrej kuchni, więc podejrzewam, że te kultury gdzieś tam się y, nawzajem przenikały. No i widać to właśnie i po, w religii, w kulturze i tak dalej. Mnisi są i tu, i tu, i tu. Jedzenie podobne jest w miarę w tych wszystkich krajach. Powiedzmy Wietnam, Tajlandia, y, Chiny, Kambodża. Są bardzo duże podobieństwa. Natomiast Filipiny pod tym względem no jakby nie miały tej inspiracji z krajów y, nie konkurujących, tylko sąsiadujących. Czekajcie, bo znowu ten głośny jest. Czyli jest to kraj do tej pory i od tysięcy lat, a może nawet milionów, całkowicie odseparowany morzem od jakichś zewnętrznych wpływów, więc a w związku z tym, że no, kraj wyspiarski, bardzo dużo wysp, No to podejrzewam, że tutaj było dużo trudniej przetrwać niż na takich dużych lądach, gdzie kraje pomiędzy sobą się wymieniały bardziej jeszcze zanim odkryto żeglarstwo i tak dalej. Także no myślę, że w dużej mierze to może być przyczyną tego, że ta kuchnia jest tutaj taka no słaba, naprawdę, nie ma co się oszukiwać, słaba, aczkolwiek widzę, że oni coraz bardziej się starają, te markety coraz lepiej wyglądają, powstają właśnie nawet jakieś innowacje w stylu taho, chociaż nie wiem, czy to nie jest odgapione gdzieś właśnie z Tajlandii, Wietnamu czy tych regionów. Gościu się śmiał, bo ten widział, jak te wiadra zakładałem na garb, tak ten tam gościu przychodził. To, o czym rozmawiałem z Bartkiem a propos jego próby założenia tutaj rockowego zespołu na Filipinach, czyli oni nie są narodem kreatywnym. Ogólnie zarzuca się Azjatom, że kopiują wszystko. Chińczycy kopiują amerykańskie, europejskie samochody, Japończycy, Koreańczycy i tak dalej. No ten kraj, przepraszam, ten kontynent słynie z tego, że kopiuje wszystko i jakby jest pod tym względem bezkarny. No i a Filipiny już są taką kwintesencją tego braku kreatywności, co widać właśnie jeśli chodzi o muzykę, bo no pomimo tego, że wszędzie jest karaoke i wszyscy, znaczy nie wszyscy, ale bardzo dużo ludzi całkiem nieźle sobie radzi ze śpiewaniem, naprawdę, to no jakby nie ma za dużo oryginalnych zespołów, które tworzą swoją własną muzykę, tylko wszędzie jest po prostu covery, covery, covery. I, I tak to się niestety kończy. Te młode pokolenie Filipińczyków, raperzy właśnie, głównie raperzy, zauważyłem, że tam jest kreatywność i oni jakby łamią te schematy i, i są takim wyjątkiem od reguły.
Yan ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi para mas lalo sila ganahan.
Natomiast to pokolenie jest dopiero co nowe i świeże, więc to troszeczkę zajmie czasu, podejrzewam, zanim ta kreatywność jakby przeleje się na inne dziedziny niż tylko rap. No i nie tylko na, powiedzmy, muzykę czy inne jakby gałęzie sztuki, ale ogólnie na biznesy i tak dalej. No bo tutaj ogólnie jest tak z tą kreatywnością, że jak na ulicy powstanie sklep, w którym gościu sprzedaje bułki, to zaraz tych sklepów jak grzybów po deszczu wyrośnie kolejne pięć, no bo zobaczą, że on sprzedaje, mu to idzie, to zrobią to samo, skopiują po prostu. Nie wpadną na to, że można zrobić inne bułki, lepsze bułki, bardziej oryginalne bułki, albo w ogóle nie bułki. Tylko wszyscy zrobią po prostu te same bułki. Także mniej więcej tyle. Jest piękny, słoneczny dzień. Banan na twarzy jest. Bezowocowy, tylko uśmiech. Trzymajcie się. Dzięki, że jesteście. Peace and love. Ej, powiem wam jeszcze na koniec, jak zwykle na koniec, chyba to się stanie moim znakiem rozpoznawalnym ogólnie z tym powracaniem na końcu vloga jeszcze z jakimś przekazem, e, że No i zapomniałem, co miałem powiedzieć. <laughs> Aha, że nie rozumiem fenomenu jakby filmów o jedzeniu. I nawet z punktu widzenia widza, gdzie oglądałem taki YouTube The Best Ever Food Show Review, który jest teraz bardzo duży kanał, gdzie gościu testuje jedzenie ekstremalne i nie tylko, słynne z danego regionu, i nawet oglądając to, jakby nie rozumiałem tego fenomenu, bo oglądałem to tylko przy jedzeniu. Jak kończyłem jeść, to wyłączałem, nawet nie dooglądałem vloga do końca, powiedzmy pięć minut mi zostało, nie dooglądałem, już mnie to nie interesowało. Jak jadłem, to oglądałem. I zastanawiam się, czy tak ma większość tych ludzi, którzy oglądają te kanały, że włączają je sobie do jedzenia i może się czują tak, jakby z kimś jedli, bo jest to dla mnie trochę niewytłumaczalne. Dlaczego właśnie tak wielką oglądalność mają kanały o jedzeniu, gdzie gościu po prostu je, tak jak ja teraz. No i mówi, co czuje, jak to smakuje, jak wygląda, z czego się składa, w jakim to kraju i wow, content. Kulka mi pod język wpadła. Nieważne. Miłe zaskoczenie. Może będę co jakiś czas próbował nowych rzeczy, częściej jadł przed kamerą. <laughs> Smacznego, jeśli też jecie. Trzymajcie się. Teraz to już koniec naprawdę. Jak to dobrze, tylko na koniec chciałem powiedzieć, jest zrobić vloga przed południem, przed dwunastą i nie stresować się tym, o czym to ja dzisiaj wymyślę, bo powiem wam, że u mnie to jest tak, że ja czasami do samego końca nie wiem, o czym będzie odcinek. No i już się tak nie stresuję tym, jak jeszcze powiedzmy trzy tygodnie temu. Aczkolwiek jak już go nakręcę, fakt, wiadomo, jeszcze edycja, bla, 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 miniaturka, jakieś tam elementy pracy, bezmyślnie mogę już robić. Chociaż nie, troszeczkę kreatywności przy tworzeniu miniaturek też musi być. No, ale jest ulga, że już nagrane. To już naprawdę koniec jest. Po dwóch tygodniach deszczu i chmur to powiem wam, że no po prostu jak słońce wyjdzie, to z automatu, no. Nie dziwię się, że za starych czasów yy, był kult słońca jako Boga i do słońca się, nie wiem, czy tam modlili, czy dziękowali słońcu. No, ja też dziękuję słońce i ko- słońcu i kocham słońce. No bo jak wyjdzie, no to automatycznie jest po prostu uśmiech na twarzy. Poza tym jest to chyba największe, jeśli nie jedyne źródło energii. Thank you so much, it was so good. Thank you so much. Spoko ziomek chyba. Nigdy mnie nie namawiał, żebym od niego kupił, ani nie był jakiś taki ten, ale zawsze jak przechodziłem, to hej, siema, piątka i piątkę chciał zbijać i zawsze zbijałem tą piątkę, aż w końcu mówię, kurde, spróbuję to tacho, zobaczę. Dobra, trzymajcie się po raz ostatni. <laughs>